Ciemność zaatakowała mnie, ciemność ogarnęła mnie. Bo ciemność wie, jak zaatakować. Wie, co zrobić, żeby przyciemnić blask i jasność Boga. I mimo, że Bóg jest silniejszy od ciemności, to jednak opiera się na nas, a my jako ludzie jesteśmy słabi i bardzo podatni na ciemność i na jasność. Ale z chwilą, kiedy ciemność napadła na mnie, to tym samym Bóg jeszcze mocniej, jeszcze więcej do mnie przemówił. Jeszcze silniej pokazał swoją drogę. Jeszcze silniej pokazał, jak troszczy się o mnie, o Jego dzieci. I zaczęła ciemność z jasnością walczyć. Czy wygra? Jak wygra? Ja nie wiem. Ja nie wiem, bo jestem słabym człowiekiem. Ale przy wsparciu Boga, przy wsparciu tej jasności, tej opieki, dni ciemności mogą być przesądzone. Mogą być, nie muszą. Bo ciemność atakuje nas na różne sposoby. Poprzez umysł, poprzez choroby, poprzez tragiczne wydarzenia, poprzez wiele rzeczy, które może nas spotkać w życiu. I nie wiemy, z czym jeszcze się spotkamy, nie wiemy, co jeszcze stanie na naszej drodze. Ale będąc w świetle Boga, wiemy, że zawsze będziemy mieli wsparcie. Jaką decyzję byśmy nie podjęli.
Zawsze Bóg będzie walczył o nas i starał się, byśmy tą decyzję podjęli, która jest właściwa. To spotyka nas wszystkich na każdym kroku. Na każdym kroku zastanawiamy się, jaki podjąć wybór. Czy taki, czy inny. Jeśli nie wiemy, jaki podjąć wybór, jeśli nie jesteśmy pewni, jaki podjąć wybór, zapytajmy się zawsze, co zrobiłby Bóg. Wiemy już, co zrobiła nam ciemność poprzez jakąś rzecz, wydarzenie. I nawet jeśli cierpimy, jeśli jest to tragiczne wydarzenie, czy tym podobne, w tym wszystkim zapytajmy siebie, co zrobiłby Bóg? Jak podszedłby do tego Bóg? I zobaczymy wtedy, że mimo największej tragedii nasz Ojciec w niebie trwa przy swoich dzieciach i nigdy ich nie opuszcza. Musimy tylko wyciągnąć rękę po pomoc.